Paryż w XIX wieku był jednym z najważniejszych miast Europy, nazywany miastem świateł. Przyciągał pisarzy, naukowców i artystów. Nad Sekwanę ośmioletni Henio przyjechał z mamą, by uczyć się w konserwatorium. Regulamin szkoły był jednak bardzo surowy. Uczniem mógł zostać tylko Francuz i na dodatek taki, który skończył już 12 lat. Dobrze, że nasz Henio się nie poddał, bo profesorowie dali mu szansę. Chłopiec miał przejść test. W ciągu tygodnia musiał opanować bardzo trudny utwór, wyłącznie ze słuchu i to bez brania skrzypiec do rąk. Henio zdał ten test śpiewająco i 28 listopada 1843 roku został wpisany na listę uczniów. Nazywany Le Petit Polonais, czyli małym Polakiem, szybko stał się ulubieńcem kolegów i pedagogów. Pod koniec trzeciego roku jego nauki w szkole odbył się konkurs. Jak myślicie, kto wygrał? Nie mylicie się. 11-letni Henio zgarnął złoty medal. W ten oto sposób stał się najmłodszym absolwentem, który ukończył paryskie konserwatorium. W Paryżu Henio miał też okazję zagrać w czasie domowego koncertu dla samego Adama Mickiewicza. Musiał być tym bardzo przejęty.